Dzień dobry kochani, witam Was w środę, a więc w połowie tygodnia. No, no i tak jak Wam obiecywałam, że coś nakręcę, no to kręcę, ale na razie nie o gołębiach, a pokażę Wam naszą piękną plażę w Łebie. Przyjechaliśmy, jest godzina siedemnasta, troszeczkę, troszeczkę odpocząć, bo upały straszne męczą nas. Prawie czterdzieści stopni. No i postanowiliśmy się troszeczkę ochłodzić. Podobno morze, w morzu woda jest wyjątkowo ciepła, od wielu lat nie była też tak ciepła, więc idziemy sobie troszkę popływać. A później może powiem Wam o, o przygotowaniach, jak nam idą, jeśli chodzi o niedzielę, przygotowania do maratonu, jak tam sytuacja wygląda, ale zerknijcie sobie w tej chwili, jak wygląda nasza plaża piękna. Teraz słuchajcie, będzie już na pewno szumiało, a dlatego na tę chwilę kończę. A, i za chwileczkę, za chwileczkę jeszcze coś tam pogramy. No i słuchajcie, my już zażywamy kąpieli, a, ale okazuje się, że tutaj filmu, jeśli chodzi o, o gołębie, nic konkretnego nie nagram dla Was, ponieważ no strasznie wieje i wiem, że nie będzie mnie słychać, a, więc nie ma to chyba najmniejszego sensu, a więc spróbuję Wam nagrać coś później. Ale tutaj Wam pokażę, jak pięknie wygląda okolica. A do plaży jedziemy jakieś dwadzieścia minut. A, i później możemy rozkoszować się takimi widokami. Woda jest naprawdę bardzo ciepła. Musicie mi uwierzyć na słowo. Grzesiek niestety uciekł już, gdzieś go tam widzę na brzegu. Ludzi już niewiele, więc, więc bardzo przyjemnie można sobie na spokojnie się rozłożyć. Nie trzeba przemykać między parawanami. No dobra. I to było na tyle. Muszę zostawić telefon.
A i troszeczkę popływam. Także do usłyszenia. E, nie wiem, czy jeszcze dzisiaj uda mi się coś nakręcić, słuchajcie, jeśli chodzi o gołębia. A jeśli nie, e, to na pewno jutro, ponieważ jutro e, będziemy robić jakiś trening, więc wtedy opowiem Wam e, coś o przygotowaniach. No a tymczasem pozdrawiam Was. Do usłyszenia.
Kochani, witam Was w czwartek, mamy godzinę osiemnastą. Dzisiaj trening wieczorny, tak się złożyło. No i słuchajcie, miał być trening przed maratonem, ale niestety dzisiaj rano dostaliśmy informację, że maraton się jednak nie odbędzie. Mm, troszeczkę późno, niestety, bo gołębie cały tydzień były przygotowywane pod kątem maratonu. No ale okręg dość długo się zastanawiał. Mieliśmy informację już wcześniej, że, że być może nie będzie maratonu. No ale słuchajcie, decyzja zapadła dopiero dzisiaj rano. Więc no cóż, gołębie polecą trzysta pięćdziesiąt zamiast siedemset pięćdziesiąt. Przygotowania były, były solidne, były karmione <laughs> zupełnie inaczej. No i zobaczymy, jak to teraz wyjdzie. No cóż, robimy dzisiaj krótki trening z miejsca, które już znacie. No i to tyle. Zresztą może opowiem Wam, jak, jak dojedziemy do domu, bo tutaj strasznie szumi znowu, jakieś auta jeżdżą, więc, e, więc parę słów jeszcze nagram Wam, jak jedziemy e, w gołębnik. No i zaczynamy. Oczywiście pierwsze lecą e, samice. O, Suri już pędzi. Chcesz pogonić gołąbki? Nie wolno. Nie wolno. Czekaj. Słuchajcie. Zobaczymy, co się wydarzy. Z tyłu jakiś obcy. Młody chyba próbował dobić. Suri, chodź tutaj. Chodź. Suri. Niebo jest dość pochmurne, więc być może troszkę słabo będzie, ale zobaczymy. Słuchajcie, wzbiły się już trochę.
No i gdzieś tam przy drodze są już. No i pięć minut minęło. I lecą samce. Zobacz, jakie ładnie. No i zobaczymy, co zrobią samce. Słuchajcie, one ogólnie nie są przyzwyczajone do takich treningów wieczornych. Jak widzicie, zawsze treningi są rano. Dzisiaj, dzisiaj wyjątkowo nie pasowało mi inaczej, więc, więc o tej godzinie. Poza tym, tak jak mówię, ta, ta późna decyzja odnośnie tego maratonu, odwołania. A, troszeczkę nam tutaj plany pozmieniały, bo, bo mieliśmy zupełnie inny pomysł, słuchajcie, na ten tydzień, jeśli chodzi o gołębie. No ale cóż. No i dobra, słuchajcie. No zginęły mi tutaj już też. A jest, jest troszeczkę pochmurno. No i już ich nie widzę. Okej, w takim razie kończę. Mm. I co? I może jeszcze parę słów w gołębniku. No i jestem. Idziemy do gołębnika. Zobaczyć, co tam się dzieje. Co się tak cieszysz? Co się tak cieszysz? Co? Co?
Oczywiście gołębie są, są. No i słuchajcie, e, teraz może dwa, trzy słowa. A bo tak jak mówiłam, na zewnątrz był za duży wiatr, żeby tam za dużo opowiadać. E, o, proszę bardzo. E, tak więc, e, jak mówiłam, maraton e, w dniu dzisiejszym został odwołany. Dzisiaj mamy czwartek, więc, więc troszeczkę późno. E, no, w mojej ocenie można było taką decyzję podjąć no przynajmniej wczoraj rano, tak? Ponieważ no, maraton odwołany jest oczywiście ze względu na pogodę. W niedzielę mają być duże upały, około trzydziestu pięciu stopni i więcej nawet gdzieś tam po trasie. Tak więc no nie ukrywam, że, że byłam za tą decyzją od początku, ponieważ no wydaje mi się, że przy, przy, przy takiej pogodzie no katowanie gołębi no jest jak najbardziej niewskazane, ale, ale ta decyzja powinna być podjęta wcześniej, tak? Ponieważ no, no ze względu na to, że wcześniej nie było tej informacji, no to przygotowywaliśmy je w tygodniu pod maraton, a więc, a więc dostawały mocniejszą, dużo mocniejszą karmę białkową, typowo na długie dystanse. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Słuchajcie, gołębie są <laughs> naprawdę mocne. No mam wrażenie, że teraz na tej trzysetce przestrzelą. Okazuje się, że będą leciały jeszcze z wiatrem. No w, w jakimś tam etapie jest, jest wiatr troszeczkę boczny, ale jedność, jednak większość będzie z wiatrem. Więc mam wrażenie, że, że gołębie przelecą. No zobaczymy. No i cóż, to by było na tyle. Chciałam Wam jeszcze wczoraj, przedwczoraj coś tam ponakręcać, ale słuchajcie, ze względu na, na brak czasu, no naprawdę, naprawdę nie było, nie było kiedy. No raz nam udało się tylko, tak jak widzieliście na filmiku, nagrać, no, no wyskoczyć, wyskoczyć do Łeby na plażę, więc coś tam nagrałam. No i tak, i tak nam tydzień przeleciał. W tej chwili, w tej chwili już wieczorek, czwartek, jutro piątek, w sobotę koszowanie o godzinie piętnastej. No i Suri, nie szczekaj.
No i w niedzielę gołębie lecą. E, Granza po raz kolejny trzysta pięćdziesiąt kilometrów. Tak więc, kochani, widzimy się, widzimy się raczej, e, raczej w niedzielę. E, no może, może jakieś tam dwa, trzy słowa e, w sobotę przy okazji koszowania, ale to jeszcze zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Suri, wyjdź stąd, nie szczekaj. E, no dobra, kończę na tą chwilę, bo, bo czas już rozdzielać gołębie. E, ze względu na maraton, no nie planowaliśmy w tym tygodniu w ogóle treningu. Gołębie miały zrobić sobie tylko tutaj wspólny oblot w dniu jutrzejszym. No ale, ale tak jak widzieliśmy, ten krótki trening jednak dzisiaj się odbył ze względu na tą trzysta pięćdziesiątkę. I to trening, trening wieczorny. Raczej, raczej w sumie chyba nawet żadnego nie było w tym sezonie wieczornego treningu. To był dla nich pierwszy, no ale są, ale słuchajcie, nie podłączałam nawet zegara, bo to nie ma najmniejszego sensu. Wiedziałam, że gołębie tutaj o, przyjdą tak jak zwykle. No a chodzi oczywiście o to, o to spotkanie w gołębniku i to tyle. Dobra, kochani, kończę, bo muszę je rozdzielać. Do usłyszenia. Pozdrawiam Was. Dobry lot.